Kariera Terence'a Hilla, ikony włoskiego i międzynarodowego kina, usiana jest znaczącymi etapami, które odcisnęły piętno nie tylko na jego życiu zawodowym, ale także na ówczesnym krajobrazie filmowym. Wszystko zaczęło się w latach pięćdziesiątych, kiedy to bardzo młody Mario Girotti, prawdziwe nazwisko Terence'a Hilla, po raz pierwszy pojawił się na dużym ekranie, debiutując w wieku zaledwie dwunastu lat w filmie Wakacje z gangsterem. W kolejnych latach młody aktor doskonalił swój talent w różnych włoskich produkcjach. Jednak to spotkanie z reżyserem Dino Risim na planie filmu Lampart sprawia, że zaczyna zdobywać większą uwagę. Przełom następuje pod koniec lat sześćdziesiątych, kiedy przyjmuje artystyczny pseudonim Terence Hill. Ta decyzja zbiega się z początkiem legendarnej współpracy z Budem Spencerem w komediach włoskich oraz filmach spaghetti western. Jednym z kluczowych filmów, który wyznacza początek nowej ery dla Hilla, jest Nazywano go Trójcą. Ten film, będący ogromnym sukcesem, nie tylko na nowo definiuje gatunek komediowego westernu, ale także ugruntowuje pozycję duetu jako jednego z najbardziej uwielbianych w historii włoskiego kina. Sukces filmu Nazywano go Trójcą wprowadzi do powstania sequele Nadal nazywają go Trójcą, który jeszcze bardziej umacnia reputację Hilla jako utalentowanego aktora komediowego, potrafiącego zdobyć serca widzów swoim urokiem i fizycznością. Lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte to pasmo wielkich sukcesów filmowych, zawsze w duecie z Budem Spencerem. Wśród nich znajdują się Nie ma mocnych, Ja się z hipopotamami nie zadzieram oraz Z nami nie wygrasz. Każdy z tych filmów, dzięki połączeniu akcji, humoru i nieprawdopodobnych przygód, stał się filarem kina rozrywkowego tamtych lat. Kolejnym ważnym etapem w karierze Terence'a Hilla jest z pewnością jego praca jako reżysera i producenta. W latach dziewięćdziesiątych Hill eksploruje świat reżyserii filmem Moje imię to nikt, który oddaje hołd gatunkowi westernu, ale z głębszym i bardziej refleksyjnym podejściem. Na koniec nie można zapomnieć o ogromnym telewizyjnym sukcesie Don Matteo, który rozpoczął się w dwutysięcznym roku. W serialu Hill wciela się w rolę księdza detektywa, łącząc tę postać ze swoim wrodzonym charyzmatem. Ten projekt telewizyjny pozwolił Terence'owi Hillowi dotrzeć do nowej publiczności, udowadniając jego wszechstronność jako aktora.
Podsumowując, kariera Terence Hilla to fascynująca podróż przez dekady kina i telewizji, naznaczona niezapomnianymi filmami, historycznymi współpracami oraz nieustanną ewolucją aktora, który potrafił się na nowo odkrywać, pozostając zawsze sobą. Terence Hill, legendarny aktor uwielbiany za swoje role w spaghetti westernach oraz w serialu Don Matteo, prowadzi dziś fascynujące codzienne życie, które odzwierciedla jego pełną przygód przeszłość na wielkim ekranie. Chociaż jest mniej aktywny w świecie kina, jego dni są dalekie od monotonii. Poranek Terence'a zaczyna się wcześnie, często od długiego spaceru w okolicach jego rezydencji, położonej w spokojnej, otoczonej naturą okolicy. Tutaj, wśród kojących dźwięków śpiewu ptaków i szelestu liści na wietrze, Terence znajduje chwilę na refleksję i medytację. Jest człowiekiem, który docenia prostotę i piękno natury, co znajduje odzwierciedlenie w jego codziennym życiu. Po powrocie do domu poświęca się zdrowemu śniadaniu, które często składa się ze świeżych, sezonowych owoców, jogurtu i zielonej herbaty. Ten moment to także okazja, by przejrzeć gazety lub poczytać swoje ulubione książki. Terence jest wielkim pasjonatem historii i filozofii, dwie zainteresowania, które pielęgnuje z pasją także poza pracą. Kolejne godziny często poświęca pisaniu i czytaniu scenariuszy. Chociaż nie pojawia się już tak często na ekranie, Terence uwielbia pozostawać zaangażowany w twórczy proces filmowy, czytając scenariusze oraz udzielając rad i wskazówek młodym filmowcom. Jest szanowanym mentorem i wiele osób zwraca się do niego po jego mądre rady. Popołudnie Terence'a upływa pod znakiem jego kolejnej wielkiej pasji – gotowania. Uwielbia przygotowywać tradycyjne włoskie dania, często inspirowane przepisami przekazanymi mu przez rodzinę. Gotowanie jest dla niego formą sztuki i często zaprasza przyjaciół oraz rodzinę, by wspólnie spożywać posiłki, tworząc domową i przyjazną atmosferę. Późnym popołudniem, jeśli pogoda na to pozwala, oddaje się ogrodnictwu, z pasją dbając o rośliny i kwiaty w swoim ogrodzie. To hobby nie tylko go relaksuje, ale także stanowi sposób na utrzymanie żywej więzi z ziemią i jego włoskimi korzeniami. Ole! Wieczorem Terence lubi oglądać stare filmy, z których wiele było kamieniami milowymi w jego karierze, ale także nowe produkcje, które wzbudzają jego zainteresowanie.
Gdyby jego drogi przyjaciel Bud Spencer wciąż był z nami, łatwo byłoby sobie wyobrazić wieczór spędzony razem na opowiadaniu anegdot i zabawie jak dawniej. Ostatecznie dni Terence Hilla to mieszanka spokoju, kultury i więzi uczuciowych, zawsze przeżywana z tą autentyczną pasją, którą potrafił przekazać swoim widzom przez dziesięciolecia. Pomimo upływu lat Terence pozostaje człowiekiem pełnym witalności i miłości do prostych rzeczy w życiu. Terence Hill, słynny włoski aktor i reżyser, zbudował ikoniczną karierę w świecie kina i telewizji. Obecnie jego majątek netto szacowany jest na około dwadzieścia pięć milionów euro, co odzwierciedla dekady sukcesów w branży rozrywkowej. Główne źródła dochodu Terence Hilla pochodzą z różnych działalności. Przede wszystkim jest to jego kariera filmowa. Hill stał się sławny w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dzięki spaghetti westernom, zwłaszcza tym, w których występował w duecie z Budem Spencerem. Te filmy odniosły wielki sukces nie tylko we Włoszech, ale także przyniosły znaczne zyski na arenie międzynarodowej. Prawa autorskie i tantiemy wynikające z tych produkcji nadal wspierają jego dochody. Ponadto jego popularność została dodatkowo umocniona przez główną rolę w długotrwałych serialach telewizyjnych, takich jak Don Matteo. Ten serial cieszył się ogromną popularnością, a Hill, oprócz bycia głównym aktorem, często brał także udział w produkcji, co jeszcze bardziej zwiększało jego dochody. W ostatnich latach Terence Hill zdywersyfikował także swoje inwestycje, poświęcając się reżyserii i produkcji filmowej. To nie tylko pozwoliło mu utrzymać stały przepływ dochodów, ale także poszerzyło jego profil zawodowy. Podsumowując, majątek Terence Hilla jest wynikiem długiej i zróżnicowanej kariery, w której potrafił w pełni wykorzystać możliwości oferowane przez światowy przemysł filmowy i telewizyjny. Terence Hill, legendarny aktor znany ze swoich ról w kultowych filmach, zwłaszcza u boku Buda Spencera, ma życie rodzinne, które choć jest mniej na świeczniku niż jego kariera, jest równie ważne. Jedną z cech charakterystycznych Hilla, którego prawdziwe nazwisko to Mario Girotti, jest ogromne znaczenie, jakie przywiązuje do wartości rodziny. To zasada, którą starał się przekazać swoim synom, Jessowi i Rossowi.
Jess Hill, urodzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, jest biologicznym synem Terence A. i jego żony Lori Zwicklbauer. Jess poszedł w ślady ojca, pracując w branży filmowej, ale głównie za kulisami jako asystent i scenarzysta. Relacja między Terence'em a Jessem zawsze opierała się na zasadach wzajemnego szacunku i wsparcia. Dorastając w środowisku, które ceniło sztukę i kulturę, Jess był zachęcany do odkrywania własnej drogi twórczej, otrzymując jednocześnie dyskretną i mądrą opiekę ojca, który doskonale znał mechanizmy tej branży. Ross Hill, drugi syn Terence A., został adoptowany przez parę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i dorastał otoczony taką samą troską i miłością jak Jess. Ross pojawił się u boku Terence A w filmie Don Camillo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, wykazując już od młodych lat talent, który wydawał się zapowiadać błyskotliwą karierę w świecie kina. Niestety, los zdecydował inaczej. Ross Hill tragicznie zginął w wypadku samochodowym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. To wydarzenie głęboko naznaczyło Terence A. i jego rodzinę, pozostawiając ranę, która nigdy nie mogła się całkowicie zagoić. Pomimo tragedii, Terence zawsze oddawał cześć pamięci Rossowi, starając się przemienić ból w pozytywną siłę, która wzmacniała pozostałe więzi rodzinne. To właśnie w tym kontekście relacja z Jessem stała się jeszcze bliższa, a Terence odnalazł w nim fundamentalne źródło pocieszenia i nadziei na przyszłość. Na przestrzeni lat Terence Hill często publicznie mówił o swoim zaangażowaniu wobec rodziny, co jest wartością odzwierciedlającą się również w jego stylu życia. Połączył swoją pasję do kina i szacunek dla rodziny w licznych projektach, w które zaangażował także Jesse, jednocześnie podkreślając znaczenie jedności rodzinnej i odporności. Podsumowując, historia relacji Terence Hilla z jego dziećmi to opowieść o miłości, odporności i pamięci. Przez radości i tragedię utrzymywał delikatną równowagę między karierą a rodziną, udowadniając, że najsilniejsze więzi to te zbudowane na szacunku, zaufaniu i bezwarunkowej miłości. Terence Hill, legendarny aktor znany z ról w kultowych filmach takich jak Trinity oraz serialu Don Matteo, zawsze fascynował publiczność swoją charyzmatyczną obecnością i serdecznym uśmiechem. Pomimo upływu lat jego urok pozostaje niezmienny, ale jak każdy z nas, także on musiał zmierzyć się z pewnymi wyzwaniami zdrowotnymi.
W trakcie swojej długiej kariery Terence Hill był dość powściągliwy, jeśli chodzi o życie prywatne i ewentualne problemy zdrowotne. Jednak wiadomo, że podobnie jak wielu aktorów jego pokolenia, zawsze prowadził aktywny i zdrowy tryb życia. Takie podejście pozwoliło mu z odpornością stawiać czoła ewentualnym trudnościom fizycznym. Hill często przypisywał swoją dobrą kondycję zrównoważonej diecie i regularnym ćwiczeniom fizycznym, korzystając także z częstych spacerów na świeżym powietrzu, które szczególnie uwielbia. W jednym z wywiadów wspomniał, że aktywne życie zawodowe pomogło mu utrzymać w zdrowiu zarówno umysł, jak i ciało. Jego praca na planie, zwłaszcza w filmach akcji u boku Buda Spencera, wymagała dobrej kondycji fizycznej nawyku, który Terence kontynuował także w kolejnych latach. Jeśli chodzi o jego obecny stan zdrowia, uważa się, że Terence Hill cieszy się ogólnie dobrym zdrowiem. Chociaż lata mijają dla wszystkich, Hill wciąż wykazuje witalność i entuzjazm, które inspirują wielu jego fanów. Jego decyzja o dalszym udziale w projektach filmowych i telewizyjnych sugeruje, że zarówno fizycznie, jak i psychicznie wciąż jest w stanie podejmować wyzwania swojego zawodu z siłą i determinacją. Z drugiej strony, jego odejście z serialu Don Matteo, które było ważnym zwrotem w jego karierze telewizyjnej, przypisuje się chęci spędzenia większej ilości czasu z rodziną i poświęcenia się projektom osobistym, a nie powodom zdrowotnym. Ten wybór podkreśla jego wolę stawiania własnego dobrostanu na pierwszym miejscu, pokazując mądrość i głęboką świadomość własnych priorytetów. Podsumowując, Terence Hill nadal pozostaje postacią kochaną i szanowaną nie tylko za swój wkład w przemysł filmowy, ale także za sposób, w jaki dba o swoje zdrowie i dobrostan, dając wszystkim swoim fanom pozytywny i inspirujący przykład. Terence Hill, ikoniczny włoski aktor znany ze swoich ról w klasycznych spaghetti westernach oraz w serialu telewizyjnym Don Matteo, zawsze utrzymywał silny związek ze światem showbiznesu. W ostatnich latach, mimo zaawansowanego wieku, nigdy nie stracił entuzjazmu do kina i telewizji. Obecnie Terence Hill pracuje nad projektem, który wzbudził spore zainteresowanie, filmem, który oznacza jego powrót do gatunku westernu, ale z bardzo osobistym i refleksyjnym akcentem. Projekt nosi tytuł Droga Legendy, a sam tytuł już przywołuje na myśl przygodę i introspekcję.
Celem jest uhonorowanie jego początków oraz legendarnych duetów z Budem Spencerem, a jednocześnie zgłębienie bardziej dojrzałych i głębokich tematów, takich jak znaczenie legendy i dziedzictwa w świecie rozrywki i w życiu. Jeśli chodzi o terminy, zdjęcia już trwają, a możliwa data premiery przewidywana jest na koniec przyszłego roku. Miłośnicy Terence Hilla oraz włoskiego kina w ogóle mogą spodziewać się dzieła, które łączy nostalgię z nowością, z reżyserią obiecującą maksymalne wykorzystanie przepięknych zdjęć charakterystycznych dla westernów, wzbogaconych o dopracowany i głęboki scenariusz. Tymczasem Hill nadal pielęgnuje swoją więź z fanami poprzez wydarzenia i wywiady, podtrzymując oczekiwanie krótkimi zapowiedziami i materiałami zza kulis, które rozbudzają zainteresowanie publiczności. Krótko mówiąc, wycofanie się z życia publicznego wydaje się jeszcze odległe, a Terence Hill pokazuje, że ma jeszcze wiele do powiedzenia i opowiedzenia na wielkim ekranie. Terence Hill, ikoniczny aktor znany ze swoich ról w westernach u boku Buda Spencera, prowadzi życie, które wykracza daleko poza plan filmowy, a to obejmuje także jego obecność na rynku nieruchomości. Chociaż Hill jest osobą dość skrytą i utrzymuje niski profil, jeśli chodzi o swoje życie prywatne, niektóre z jego decyzji dotyczących nieruchomości stały się powszechnie znane. Jedna z najsłynniejszych posiadłości Terence Hilla znajduje się w Umbrii, jednej z najbardziej fascynujących i spokojnych regionów Włoch. Tutaj aktor jest właścicielem rustykalnego domu położonego wśród zielonych wzgórz Umbrii. Ten dom stanowi dla niego schronienie od zgiełku życia publicznego, miejsce, gdzie może się zrelaksować i cieszyć się spokojem włoskiej wsi. Umbria słynie z zapierających dech w piersiach krajobrazów i spokojnej atmosfery, co znajduje odzwierciedlenie w uroku i ciszy posiadłości Hilla. W Stanach Zjednoczonych Terence Hill przez długi czas mieszkał w Massachusetts, gdzie posiadał rezydencję. Decyzja ta była związana z jego zobowiązaniami zawodowymi za oceanem oraz życiem rodzinnym. Wybór Massachusetts nie był przypadkowy. To stan, który łączy w sobie historię, kulturę oraz bujną przyrodę, elementy, które prawdopodobnie przyciągnęły Hilla. Na koniec warto wspomnieć, że Terence Hill, którego prawdziwe nazwisko to Mario Girotti, urodził się w Wenecji i zawsze utrzymywał silną więź z Włochami. To powiązanie jest widoczne nie tylko w jego karierze artystycznej, ale także w wyborach dotyczących nieruchomości, które odzwierciedlają jego pasję do pięknego kraju.
Podsumowując, nieruchomości Terence Hilla odzwierciedlają jego korzenie kulturowe oraz miłość do natury i spokoju. Chociaż nie ma zbyt wielu szczegółowych informacji na temat jego kolejnych zakupów, domy Terence Hilla z pewnością stanowią fascynujący aspekt życia tej legendy kina. Terence Hill, którego prawdziwe nazwisko to Mario Girotti, jest znany ze swojej udanej kariery w kinie włoskim i międzynarodowym, zwłaszcza dzięki współpracy ze zmarłym Budem Spencerem. Ich współpraca była legendarna i stworzyła duet, który podbił serca pokoleń widzów dzięki kultowym filmom, takim jak Trinity czy Dzień Gniewu. Hill i Spencer mieli wyjątkową chemię, podsycaną przez szczerą przyjaźń poza planem. Obaj aktorzy zawsze się wzajemnie cenili, a Hill często wspomina Spencera jako brata i zaufanego towarzysza. Oprócz Buda Spencera, Terence Hill utrzymywał dobre relacje z innymi aktorami i reżyserami włoskiego kina. Jest znany ze swojej uprzejmości i profesjonalizmu, cech, które uczyniły go szanowaną postacią w branży. Współpracował z wieloma ważnymi włoskimi reżyserami, w tym z Enzo Barbonim, Ebe Klucherem i Sergio Leone, a jego wszechstronny styl pozwolił mu nawiązać znaczące więzi, które wykraczały poza zwykłe relacje zawodowe. Na arenie międzynarodowej Terence Hill zawsze miał aurę tajemniczości i uroku, także dzięki swoim występom w hollywoodzkim kinie. Pracował z aktorami i reżyserami pochodzącymi z różnych kręgów kulturowych, jednak zawsze pozostawał wierny swojemu niepowtarzalnemu stylowi. Nawet na planach zagranicznych produkcji Hill potrafił budować relacje oparte na wzajemnym szacunku i uznaniu, co przyczyniło się do rozprzestrzenienia na świecie jego wizerunku jako autentycznego i przystępnego artysty. Ponadto Hill okazał się bardzo skromny i powściągliwy, jeśli chodzi o swoje życie prywatne, co sprawiło, że relacje, które nawiązuje w świecie kina, są w większości poza zasięgiem reflektorów, a on sam stawia na autentyczne i trwałe więzi zamiast na relacje oparte na rozgłosie. To podejście dodatkowo umocniło jego reputację osoby uprzejmej i pełnej szacunku, zarówno w środowisku zawodowym, jak i prywatnym. Podsumowując, Terence Hill jest często postrzegany jako postać wzorcowa w świecie kina, potrafiąca łączyć pokolenia aktorów i widzów poprzez swoją pracę i relacje, oparte na głębokim wzajemnym szacunku oraz wielkiej pasji do sztuki filmowej.
Historyczna współpraca między Terence M. Hillem a Budem Spencerem miała ogromny wpływ na kariery obu aktorów, do tego stopnia, że zdefiniowała i ukształtowała ich artystyczne dziedzictwo w głęboki i trwały sposób. To partnerstwo, które narodziło się na wielkim ekranie w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, stworzyło unikalny gatunek komedii, który podbił międzynarodową publiczność, pozostawiając niezatarty ślad w historii kina. Terence Hill, którego prawdziwe nazwisko to Mario Girotti, zanim rozpoczął współpracę z Budem Spencerem, był już stosunkowo uznanym aktorem, jednak to właśnie spotkanie z Budem zapoczątkowało jego przemianę w prawdziwą ikonę kina. Razem stworzyli serię kultowych filmów, takich jak Trinity, Włóczęga i Trinity nadal jest moim imieniem, które nie tylko na nowo zdefiniowały gatunek spaghetti western, ale także położyły podwaliny pod połączenie komedii i akcji, jakiego wcześniej nie było. Ich unikalny styl opierał się na sprawdzonej formule, połączeniu masywnej, szorstkiej fizyczności Buda Spencera z urokiem i zwinnością Terence Hilla. Ta dynamika duetu stworzyła na ekranie chemię, która sprawiała, że każdy ich film był wyczekiwanym i świętowanym wydarzeniem. Terence był często tym przystojnym, charyzmatycznym i sprytnym, podczas gdy Bud wcielał się w rolę dobrego olbrzyma, szorstkiego, ale w gruncie rzeczy o złotym sercu. Ten kontrast stworzył niezliczone niezapomniane momenty, które rozbawiły i ucieszyły miliony widzów na całym świecie. Dziedzictwo Terence Hilla jest więc nierozerwalnie związane z dziedzictwem Buda Spencera. Ich filmy nie tylko przetrwały próbę czasu, ale również wywarły wpływ na całe pokolenia aktorów i reżyserów. Nawet wiele lat po premierze ich filmów, kultura popularna wciąż celebruje ich dziedzictwo poprzez festiwale, retrospektywy i hołdy. Jeśli chodzi o wyróżnienia, choć ich dzieła nie zawsze otrzymywały oficjalne nagrody, na które zasługiwały w środowisku akademickim, zdobyły znacznie ważniejsze uznanie, miłość i szacunek publiczności na całym świecie. Ponadto wpływ tej współpracy jest widoczny także w solowej karierze Terence Hilla, który z powodzeniem kontynuował pracę w kinie i telewizji, niosąc ze sobą ten charakterystyczny urok i spryt, które on i Bud doskonalili razem.
Dziś Terence jest pamiętany jako żywa legenda kina włoskiego i międzynarodowego, w dużej mierze dzięki tej magicznej chemii, którą miał z Budem Spencerem i która wciąż rozświetla serca widzów w każdym wieku. Terence Hill, urodzony jako Mario Girotti, wywarł niezatarte piętno na włoskim gatunku westernu, powszechnie znanym jako spaghetti western. Jednym z najważniejszych wkładów Hilla było wprowadzenie na ekran błyskotliwego połączenia komedii i akcji, formuły, która ogromnie przemówiła do ówczesnej publiczności i pomogła na nowo zdefiniować ten gatunek. Dzięki swojej atletycznej sylwetce i magnetycznemu urokowi, Terence Hill, razem ze swoim wieloletnim partnerem Budem Spencerem, stworzył nową podkategorię włoskiego westernu, która łączyła przygodę i humor. Filmy takie jak Trinity, zwany też Trinita, oraz jego kontynuacja, wciąż nazywają go Trinita, nie tylko odniosły niezwykły sukces komercyjny, ale także ustanowiły wzorzec narracyjny, który miał wpływ na wiele późniejszych produkcji. Te filmy, mimo że zachowywały typowe dla westernu scenerie, przewracały wiele konwencji gatunku, przedstawiając bohaterów, którzy rozwiązywali konflikty częściej dzięki sprytowi niż samej brutalnej sile. Terence Hill został zapamiętany i doceniony za swój unikalny styl, który łączył lekkość z powagą tradycyjnego westernu. Jego interpretacja kultowej postaci Trinita, leniwego, ale niesamowicie zręcznego rewolwerowca, stała się symbolem i została pokochana przez pokolenia widzów. Ta postać była swego rodzaju antybohaterem, który łamał konwencje i wykazywał większe zainteresowanie ludzkimi sprawami niż przemocą czy pieniędzmi. Dziś miłośnicy gatunku wspominają Terence Hilla nie tylko za jego sukcesy w włoskim westernie, ale także za umiejętność nawiązywania trwałej więzi z publicznością dzięki występom, które były jednocześnie autentyczne i zabawne. Jego dziedzictwo jest często celebrowane na festiwalach filmowych, w retrospektywach oraz poprzez nieustający kult wokół jego filmów, które wciąż przyciągają nowych widzów. Jego kariera w włoskim westernie nie tylko wyznaczyła epokę, ale także przyczyniła się do umiędzynarodowienia tego gatunku, sprawiając, że zyskał on uznanie na całym świecie.